W przypadku przełożenia jednostopniowego mamy do czynienia tylko i wyłącznie z dwoma kołami zębatymi. Z kołem napędzanym oraz kołem napędzającym. Koło napędzające jest to to koło, które aktualnie posiada moment obrotowy, które przenosi moment obrotowy silnika. Koło napędzane jest to to koło, które ten moment ma otrzymać. W tym przypadku przełożenie równe jest stosunkowi liczby zębów koła napędzanego do liczby zębów koła napędzającego. W tym konkretnym przypadku jest to 30 do 16, czyli przełożenie wynosi około 1,875 tysięcznych. W przełożeniu dwustopniowym występują dwie pary kół zębatych. Moment obrotowy przekazywany jest z wałka sprzęgłowego poprzez koło napędzające Z1 na koło napędzane Z2. Koła Z2 i Z4 są sztywno osadzone na wałku pośrednim, dlatego koło Z4 jest kołem napędzającym dla koła Z3. Moment przekazywany jest na wałek główny. Przełożenie w tym przypadku równe jest iloczynowi stosunku koła napędzanego Z2 do koła napędzającego Z1 oraz koła napędzanego Z3 do koła napędzającego Z4. W tym przypadku konkretnym jest to około 3,6. Na rysunku widzimy przykładową czterostopniową skrzynię biegów z biegiem bezpośrednim. W skład zestawu wchodzi wałek sprzęgłowy wraz z kołem zębatym, cztery koła zębate osadzone na stałe na wałku pomocniczym oraz trzy koła zębate osadzone obrotowo na wałku głównym zdawczym. Dla pierwszego biegu moment obrotowy przekazywany jest z wałka sprzęgłowego na wałek pomocniczy i stąd na wałek główny.
Dla drugiego biegu, tak samo jak dla pierwszego, moment przekazywany jest z wałka sprzęgłowego na wałek pomocniczy i przez koło zębate numer 2 przekazywany na wałek główny. W przypadku przełożenia trzeciego biegu moment obrotowy jest przekazywany tak samo, tylko tym razem przez koło zębate numer 3 przekazywany jest moment obrotowy na wałek stawczy. Natomiast przełożenie biegu czwartego przebiega bezpośrednio z wałka sprzęgłowego na wałek główny. Przełożenie w tym przypadku równe jest 1. Dla pozostałych trzech biegów przełożenie możemy obliczyć w prosty sposób, tak jak robi się to dla przełożeń dwustopniowych. W zamieszczonym rysunku widzimy przykładową pięciostopniową skrzynię biegów z biegiem oszczędnym. Bieg piąty zwany jest również biegiem ekonomicznym lub nadbiegiem. Dlaczego tak jest, wytłumaczę za chwilkę. Przekazanie momentu obrotowego w przypadku przełożenia biegu piątego przebiega w sposób analogiczny, jak było to w przekładniach czterostopniowych. Moment obrotowy przekazywany jest z wałka sprzęgłowego na wałek pomocniczy i stąd przez koło o liczbie zębów 32 na koło o liczbie zębów 12 i przez tego koła na wałek główny zdawczy. Jeżeli jednak przyjrzymy się dokładnie przełożeniu biegu piątego, obliczymy je sobie, jest to 30 dzielone przez 16 razy 12 dzielone przez 32, otrzymamy wynik mniejszy od 1, jest to około 0,7. Wynika z tego, że przełożenie biegu piątego jest przełożeniem przyspieszającym. Dlatego też właśnie bieg piąty nazywa się nadbiegiem lub biegiem ekonomicznym. Na kolejnym rysunku widzimy również pięciostopniową skrzynię biegów. Jednak tym razem zestaw kół dla biegu piątego umieszczony jest przed zestawem kół zębatych dla biegu trzeciego. Skutkuje to oczywiście innym schematem przełożeń niż w przypadku poprzedniej skrzyni biegów.
Sześciobiegowa skrzynia biegów w samochodzie nie jest już żadną nowością. Jest ona odpowiedzią na rosnące oczekiwania pod adresem komfortu jazdy, zużycia paliwa czy też poziomu hałasu. Sześciobiegowe skrzynie biegów pozwalają lepiej wykorzystać moc silnika i momentu obrotowego. Skrzynki te są jednak droższe, mają większą masę i mają także gorszy współczynnik sprawności. W artykule zamieszczonym na moim blogu mototechnik.blogspot.com jedynie opiszę krótko podstawowe rodzaje sześciobiegowych skrzyni biegów, ponieważ same one są materiałem na zupełnie odrębny artykuł.